Justyna Śniegocka, witam i zapraszam na wakacyjne wydanie magazynu Abonenta. A w dzisiejszym programie m.in. interesujące nowości z branży IT. Będzie też o e-fakturach dla abonentów ASTA-NET i promocja internet na wakacje. Poza tym w dzisiejszym programie odwiedzimy redakcję portalu asta24.pl. A na zakończenie, jak zawsze, zapowiedzi hitów filmowych Kanał Plus. Zapraszam. Microsoft, największy producent oprogramowania komputerowego, przejął najpopularniejszy na świecie komunikator internetowy Skype. Microsoft kupił firmę Skype, światowego lidera w zakresie komunikacji internetowej. Wartość transakcji wynosi 8,5 miliarda dolarów. Przejęcie ma poprawić dostępność internetowej komunikacji wideo i głosowej odbywającej się w czasie rzeczywistym. Skype jest pionierem w dziedzinie globalnej komunikacji internetowej. Według danych z 2010 roku firma posiada 170 milionów aktywnych użytkowników, którzy spędzili ponad 207 miliardów minut rozmawiając poprzez wideoczat i połączenia głosowe. Firma Apple zapowiedziała, że kolejna wersja ich systemu operacyjnego Lion będzie dostępna tylko w sklepie internetowym Mac Store. Lion ma zawierać około 250 nowych funkcji, m.in. nowe gesty multitouch. Płynne animacje pozwolą na bezpośrednią interakcję z treścią na ekranie, a zatem na bardziej intuicyjne korzystanie z komputera. Pełnoekranowe aplikacje wykorzystują całą powierzchnię ekranu i nadają się idealnie do czytania poczty, surfowania po internecie lub przeglądania zdjęć, zwłaszcza na komputerach MacBook Air lub MacBook Pro. SafeUp to innowacyjna polska aplikacja na iPhone'a, która pozwala przeglądać ceny książek. Zasady działania SafeUp są proste. Można zrobić zdjęcie kodu kreskowego książki lub numeru ISBN, a aplikacja automatycznie przeszuka bazę danych, sprawdzając, jakie są ceny produktu w różnych sklepach. Dostępna jest także opcja wyszukiwania po nazwisku autora lub tytule. Wiedźmin 2 Zabójcy Królów ustanowiła kolejny rekord sprzedaży na polskim rynku gier komputerowych. W pierwszych 30 dniach od premiery bestsellerowej produkcji studia CD Projekt Red grę nabyło już 103 tysiące polskich graczy. Również na świecie Wiedźmin 2 Zabójcy Królów cieszy się znacznie większym zainteresowaniem niż pierwsza część przygód Geralta z Rivii. Gra w wersji na PC swoją premierę miała w połowie maja. Z kolei wersja na konsolę Xbox 360 została ogłoszona podczas tegorocznych targów E3 w Los Angeles, a jej data wydania zostanie upubliczniona już wkrótce. Portal asta24.pl już na dobre zadomowił się na internetowej mapie Piły. Sprawdźmy więc, co możemy znaleźć pod adresem www.asta24.pl.
Oprócz najświeższych wiadomości z Piły i regionu, zapowiedzi koncertów, wydarzeń kulturalnych i sportowych, portal asta24.pl umożliwia lepszą komunikację między użytkownikami. Gwarantują to komentarze pod artykułami, forum oraz czat. Na pewno ciekawym dodatkiem jest także możliwość bezpłatnego umieszczania ogłoszeń drobnych. Warto zajrzeć też na portalowy fanpage na Facebooku i na bieżąco śledzić, co się dzieje w naszym mieście. To było przedsięwzięcie bez precedensu w polskiej drugiej lidze żużlowej. Asta24.pl we współpracy z TV Asta i ASTA-NET przeprowadziła relację na żywo z Ukrainy. Była to już trzecia tego rodzaju transmisja, lecz pierwsza z zagranicy. Każda z dotychczasowych relacji cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem internautów. Dla wszystkich letnich internautów mamy dobrą wiadomość, rusza promocja Internet na wakacje. Wzorem ubiegłych lat z początkiem lipca ASTA-NET wprowadza promocję Internet na wakacje. Zobowiązanie na usługę internetową jedynie na 2 lub 3 miesiące, do 30 września lub do 31 października. Wystarczy wpłacić kaucję za udostępniony modem, a po wakacjach zostanie zwrócona w dniu rozwiązania umowy po uprzednim zwrocie sprzętu. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do Biura Obsługi Klienta ASTA-NET. Dbając o wygodę swoich klientów oraz o ochronę środowiska, w lipcu ASTA-NET wdrożyła nowy system elektronicznej faktury. Od teraz każdy z klientów ASTA-NET, który wypełni odpowiedni formularz, może zamiast rachunku w formie papierowej otrzymywać co miesiąc na swoją skrzynkę mailową e-fakturę. Ta nowoczesna usługa zapewnia każdemu klientowi łatwość dostępu do swoich rachunków w każdym miejscu i o każdej porze. Dzięki przesyłaniu rozliczeń abonent ma możliwość natychmiastowego zapoznania się z dokumentami i zapisania ich na dysku komputera. Poza tym dzięki systemowi e-faktury ASTA-NET dołącza do firm, dla których ważna jest ochrona środowiska. Warto nadmienić, iż e-faktura jest prawnie uznanym dokumentem wymaganym do odliczeń internetu w rozliczeniach rocznych. Już wkrótce wniosek o e-fakturę będzie można wypełnić elektronicznie za pośrednictwem www.asta-net.pl. W związku z rozpoczęciem wakacji chcielibyśmy poinformować klientów ASTA-NET o zmianie godzin otwarcia biura obsługi klienta. Od początku lipca do końca sierpnia główne biuro obsługi klienta mieszczące się przy ulicy Drygasa 29 w Pile będzie otwarte od godziny 8 do 17. Sobotnie godziny nie zmieniają się. I to już prawie wszystko w dzisiejszym magazynie. Na koniec polecam filmowe hity lipca w Kanał Plus. A ja zapraszam Państwa na kolejne spotkanie w sierpniu. Do zobaczenia.
W Kanal Plus lipiec będzie relaksujący, sentymentalny i zaskakujący. W lipcu dla Was bez specjalnych zamówień i przygotowań.
Wakacyjna lawina gwiazd. Tobey Maguire, Jake Gyllenhaal oraz Jeff Bridges. Także w lipcu Katherine Heigl, Ashton Kutcher, Dwayne Johnson, Simon Baker i Natalie Portman. To się nie mieści w głowie? Zobaczcie filmy lipca w Canal Plus.